Mamy dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego. Jest wtorek. No, słońce nam przygrzewa. Ja nawet okna roletami zasłoniłem. By było ciemniej, bo tutaj już zaczyna słońce przygrzewać. No mamy godzina szesnasta dziesięć, a temperatura to w słońcu trzydzieści osiem i sześć. A tak, ile jest? No tutaj jest, tutaj jest trzydzieści trzy stopnie. trzydzieści trzy stopnie. No i teraz ciekawe jesteśmy, gdzie jest Maciuś. Tutaj go nie ma. Tu, tam u góry też nie ma, bo tam ciotka zwykle. No tutaj był w południe. Leżał na tym szafce od, od butów, ale też go nie ma. No i tutaj też go nie ma. Na wycieraczce. Ciekawe, gdzie jest. Będziemy szukać Maciusia. Słońce jeszcze grzeje. No może nie tak mocno, ale grzeje.
Ale się dogadali z Stasieńkiem? Bardzo dobrze się dogadali, no co ty?
Idziemy szukać go. O, tutaj mijam Maćka też, ale Maciek kolega.
Ładnie do niego mówi, to mówi, że ja go obrażam.
I idę pokazać, gdzie on jest.
Oj Boże.
Idę pokazać, dlatego że ja już go znalazłem. Szukałem, szukałem i znalazłem go. A Maciuś jest tutaj, z tej strony. O, się zbliżamy do niego.
Nie pod paprotką. O, tu jest nasza zguba. Tu jest nasza zguba. Proszę. Maciulek. Maciu, kiciu, kiciu, miciu. Maciuś, otwórz oczko. Otworzysz oczko, Maciuś? O tak, tak sobie Maciuś tutaj leży. Pod krzaczkiem. O, podnieś się, podnieś się. Maciulek. O. To jest przy chodniku. Droga, która prowadzi na stołówkę. Tu samochody dostawcze też jeżdżą. Ale Maciuś tutaj lubi. Nie, Maciuś? Przyjemnie na ziemi, nie na trawce. Zapach trawy. Tak, o. Z wszystkich stron pokażemy Maciusia, jak se leży. Proszę. Tu nawet trochę sianka jest. Jeszcze. I tak sobie Maciułek leży. Hej, Antoś. Antoś jedzie wózkiem po posiłki na oddział dla tych osób, które nie chodzą na główną. Takim wózeczkiem. I nasz Maciuś będzie leżał. Przyjdzie dopiero na wieczór, jak zgłodnieje, albo mu się pić zachce. Tak to podkulił łapki do góry i leży. Umarł Maciek, umarł, już leży na desce. Gdyby mu zagrali, podskoczyłby jeszcze, bo u Maćka taka dusza, jak zagrają, to się rusza. Oj, dana, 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 dana. Myślałby ktoś, że Maciuś daleko od pokoju poszedł. Ale nie, Maciuś jest blisko pokoju, zobaczcie. Maciuś leży tutaj.
A tutaj u góry są moje dwa okna. Jedno okno, tutaj gdzie mam czajnik, i tutaj drugie okno. I tutaj jest karmik dla gołębi, dla ptaszków. Także Maciuś jest blisko. Tak w pionie to gdzieś sześć metrów jest Maciulek. O. Może on tu leży i słyszy, co my tam rozmawiamy, mówimy. Nawet ma dobry słuch, jak przystało na kota.